Myślę, że byliśmy zdecydowanie lepszym zespołem, przy czym brakło nam skuteczności i koncentracji w jednym momencie, za który zapłaciliśmy stratą bramki i stratą 3 punktów. Jesteśmy w trudnym momencie, bo potrzebujemy przede wszystkim punktów, przede wszystkim dobrego albo inaczej, lepszego wejścia w tą rundę. Potrzebujemy pierwszego zwycięstwa, zdobycia jakiejkolwiek punktowej, żeby ten zespół uwierzył w to, że może funkcjonować, bo ludzi mamy, zawodnicy są, trzeba tylko stworzyć zespół. Myśmy ponosimy jakąś, w sensie jakąś konsekwencję tego, że puchary trochę zamazały obraz i wydawało nam się, że już przede wszystkim wyniki, ale też i styl, w jakim osiągaliśmy te wyniki w Pucharze Polski, powodowały pewien optymizm i mimo że zdawaliśmy sobie sprawę, że początek może być bardzo trudny i mówiliśmy to w momencie, kiedy przychodziliśmy tutaj, to jesteśmy niezadowoleni z tego, jak zaczęliśmy i tak jak nasi kibice też rozczarowani tym, że nie udało nam się w tych dwóch pierwszych meczach zdobyć jakiejkolwiek zdobyczy punktowej, ale nie tracimy wiary w zespół, nie tracimy sensu w pracę, którą tutaj naprawdę przez ten miesiąc ogrom włożyliśmy wspólnie z zawodnikami. Myślę, że to wcześniej czy później zacznie procentować.
Rejestrujemy trzy punkty i tyle.
Przede wszystkim zgranie poszczególnych formacji, poszczególnych zawodników. Widać, że tego automatyzmu jeszcze nie ma i o ile w pierwszym meczu zapłaciliśmy frycowe za jakiś błąd polegający na tym, że graliśmy w 10 na 11 i przy tych warunkach motorycznie źle wyglądaliśmy i przeciwnik to wykorzystał, to tyle w drugim meczu zabrakło trochę zimnej głowy, trochę większego entuzjazmu w polu karnym, aby wykorzystać, a może i koncentracji, aby wykorzystać z jedną z kilku sytuacji bramkowych, bo piłkarsko i byliśmy lepsi od przeciwnika, a i organizacją gry i sposobem funkcjonowania na boisku zdecydowanie ich przewyższaliśmy i dlatego podwójnie szkoda tych punktów z Nowego Dworu. Ale przychodząc tutaj mówiłem, podkreślałem, że zadanie jest bardzo ciężkie i szczególnie ten początek może być dla nas bardzo trudny i taki jest. Wynika z tego, że Budowaliśmy zespołu opierającego na jakiejś rewolucji, tylko niestety no, musieliśmy dokonać rzeczy rewolucyjnych. Do końca nie jestem zwolennikiem i nigdy nie byłem zwolennikiem takiego budowania zespołu, ale nie mieliśmy wyjścia. Tutaj w sytuacji, którą zastaliśmy, musiały takie ruchy pójść. No i dzisiaj jest to trochę konsekwencją tego, ale my niczego nie żałujemy. Wiemy, w jakim kierunku ma to iść i proszę tylko kibiców, wszystkich, którym leży dobro na Siarki, na sercu, żeby o cierpliwość i o spokój. Wiadomo, że rozumiem doskonale wszystkich kibiców i działaczy, że wszyscy oczekują wyników już tu i teraz, ale to prędzej czy później musi przyjść. Przy takiej pracy, jaką wykonaliśmy, przy tylu zmianach, uważam, że wartościowych, prędzej czy później ta praca musi przynieść efekt.
Rejestrujemy jeszcze punkty i tyle gramy.
Ja powiem tak, zachował się w bramce poprawnie, jak na tak młodą osobę nie zawiódł na pewno, jest to ciekawy chłopak i myślę, że Siarka jeszcze będzie miała dużo z niego pożytku. Mamy bramkarza Artura Melona, chciałbym, żeby został też Robert Biało i żeby ta trójka z sobą rywalizowała, szczególnie zależy mi na tych młodych chłopakach, którzy mogą tylko rywalizacją między sobą podnieść swoje kwalifikacje i naprawdę możemy mieć z nich pociechy, tylko no, muszą zrozumieć, że do postępu potrzebna jest ta rywalizacja. Jeżeli chodzi o Oskara, to uważam, że jak na debiut wypadł nieźle, obiecująco i myślę, że możemy mieć z niego naprawdę w przyszłości dużą pociechę.
Rejestrujemy jeszcze punkty i tyle gramy.
A ja jestem trenerem, który bacznie przygląda się nie tylko swojemu zespołowi, ale też temu, co dzieje się na zapleczu. I drugi zespół Siarki to praktycznie był złożony z samych juniorów drużyna i bardzo korzystnie się zaprezentowali, przy czym ogrom pracy i czeka nad taktyką, techniką, nad wieloma elementami, ale jest gro bardzo ciekawych chłopaków stąd i naprawdę czymś, co powinno przyświecać klubowi, jest to, żeby młodzieżowców nie szukać gdzieś z zewnątrz, tylko czerpać z własnych wychowanków. Zawsze tam, gdzie pracuję, Taki pomysł stawiam, bo to ma sens. Wtedy utożsamia się z drużyną środowisko, kibice są zadowoleni, że grają swoi zawodnicy i to tak powinno to wyglądać, aczkolwiek no gdzieś tu zostało, gdzieś poszło to nie w takim kierunku jak trzeba i dzisiaj musimy sięgać po zawodników roczników 9-6, 9-7, ich obserwować, bo grono zawodników, którzy chciałem, żeby tu zostali, którzy wrócili z wypożyczeń, z A-klasowych zespołów czy piątoligowych, no nie wykazało takiej chęci zostania w Siarce. Nie rozumiem takiego zachowania. Akceptuję je, bo nie ode mnie to zależy, ale wydaje mi się, że Siarka to jest klub z tradycjami, który też powinien otrzymywać jakiś szacunek i wychowankowie muszą zrozumieć, że nic za darmo nie przychodzi. Trzeba wywalczyć sobie miejsce w zespole, a taką szansę dostali ode mnie. Liczyłem na to, że zostaną, że będą wspierać i będą ważnym elementem naszego zespołu. Prosiłem działaczy, czy namawiałem działaczy do stworzenia im warunków, czyli zapewnienia stypendiów. Wiem, że takie rozmowy były prowadzone z zawodnikami, takie propozycje im zostały przedstawione. No niestety ku mojemu ogromnemu rozczarowaniu, no wybrali taką drogę, jaką wybrali. Ja uważam, że też to, co powiedziałem, Siarka to jest klub, który ma swoją tożsamość, swoją historię i nie można prosić kogoś, żeby grał w tym klubie. Ktoś musi chcieć i jak już chce, to na pewno dostanie taką szansę i ja z takiego założenia wychodzę. Szkoda, że ci zawodnicy wybrali inną drogę. Będziemy obserwować młodszych i będziemy dawać im szansę w treningu 3 czy 4 zawodnikom, którzy będą przy pierwszej zespole i będzie to na zasadzie rotacji, będziemy wymieniać najlepszych, żeby mieli kontakt z tym pierwszym zespołem i jeżeli będą robić postępy, a będziemy ich obserwować w meczach juniorów, w meczach drugiej drużyny, to na pewno taką szansę prędzej czy później dostaną.
Rejestrujemy 35 lecz
Wie pani co, myśmy umawiając się tu na pracę z działaczami podjęli jedną ważną decyzję, że musimy zdecydowanie odmłodzić zespół. Musimy spowodować, żeby trochę tej świeżej krwi tego zespołu przyszło. Mariusz jest doświadczonym zawodnikiem o pewnej renomie, ale no, tak jak mówię, pewna koncepcja budowy zespołu była i taką przyjęliśmy i dlatego takie decyzje personalne i nie. Chwała mu za to, co zrobił dla Siarki, dla piłki, ale mówię, no w tym momencie podjęliśmy taką decyzję, nie inną i tej koncepcji pomysłu budowania zespołu się trzymamy.
Czyli nie ma szans na to, żeby jednak
Myślę, że w tym momencie podjęliśmy jasną decyzję i nie będziemy już z raz obranego planu czy pomysłu schodzić.
I tyle.
Ja powiem tak, wszystkie te zespoły, ta inauguracja, która miała miejsce, czyli Stal Rzeszów i Świt, też jakoś w jakimś stopniu nie leżały Siarce do tej pory i właściwie jakiejkolwiek zdobyczy punktowej nie było, i Radomiak też nie leżał, ale myślę, że tutaj nie wolno patrzeć, z kim się gramy, musimy po prostu zacząć punktować i najlepiej jakby było to w najbliższym meczu. Naprawdę proszę mi uwierzyć, że to nie jest tak proste zbudować zespół na prędce i żeby on zafunkcjonował. Cieszyliśmy się wszyscy, bo wydawało się, że jakość gry i wyniki w pucharach już dają jakąś notę optymizmu, że może to zafunkcjonować od pierwszego meczu. No życie pokazało, że tak nie jest i zapraszam mocno kibiców i proszę o wsparcie dla tego nowo tworzonego zespołu z pewną wiarą i z pewną taką zachowaniem tożsamości tego, co tu się zbudowało przez lata. Myślę, że zrobimy wszystko my jako trenerzy i zawodnicy, żeby wreszcie w tym nadchodzącym meczu zdobyć jakąś zdobycz punktową.